Się z Wami dzisiaj w nowym vlogu na tym kanale. Słuchajcie, jesteśmy teraz e, całą ekipą pod Kołobrzegiem, e, ponieważ ja będę, mia- będę miała robione włosy. Idę, wybieram się do fryzjera, natomiast mój małżonek idzie naprawiać auto.
Fryzjer.
Z racji tego, że jest majówka, no to wybieramy się później nad morze. Może do Mielna, może do... Nie, do Kołobrzegu nie, nie będziemy wracać się, nie? Na lody, no na lody do Mielna.
No na lody, na, na, na lody do Mielna.
Także dzisiejszy dzień spędzicie z nami, Lechami. Szybka teleportacja do salonu. My się z Damianem rozdzieliliśmy i ja wzięłam małą Zuzankę ze sobą, a Damian wziął Polę. Jak widać, ja jestem totalnie nieogarnięta, więc czas zdjąć tą kitę i pożegnać się z moim odrostem. Będę tęskniła, tyle ze mną przeżył ciążę całą, poród, połóg. To będzie ciężkie pożegnanie.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
I tadam! Już jest kilka godzin po fryzjerze. Uważam, że fryzura jest... Ach, jestem zakochana w tym kolorze. Uwielbiam go. I ta, ta długość włosów też jest super. Wyglądam jak taka elegancka kobieta. Tobie się podoba?
Tak, pewnie.
Każdemu się podoba, mi też. Uwielbiam. Hmm? Super. I ten kolorek strzał w dziesiątkę, ale wiedziałam, że moja siostra bardzo dobrze, bardzo ładnie zrobi mi i kolor, i włosy, bo to jest pewniaczek. Ona jest naprawdę świetna w tym, co robi. Tak jak mówiłam, minęło już kilka godzin, ja zmieniłam outfit, dlatego że się chłodniej zrobiło i lecimy do Mielna. Bye bye, I will miss you. Hejka, witam się z Wami w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu na moim kanale. Słuchajcie, słuchajcie, jak mogliście zauważyć w poprzednich klipach, moja mała księżniczka, mo-, moja Polinka poszła do żłobka dzisiaj po raz pierwszy. Zawiózł ją tam Damian. Serce mi pękało, jak ją zawoził, jak wsiadali do samochodu. No ale nic, musi iść do dzieci, musi się socjalizować, także... A ja muszę to przeżyć. Słuchajcie, mamy godzinkę dwunasta dwadzieścia osiem. Ja jestem jak zwykle u dziewczynek w pokoju, u Poli w pokoju, ponieważ Zuza śpi, ma drzemkę, a ja chcę się wziąć za ten bałagan w jej w Poli pokoju. Na razie tak, plan jest mój taki, że powierzchownie pierwsze co zrobię, a później tyle, ile da czasu mi Zuza i czas, i życie. Yy, tyle chciałabym posprzątać w komodach, tutaj w tym, yy, w tym regale na zabawki i tak dalej. Zaczynamy takie małe Clean With Me. Bardzo, bardzo lubię sobie włączyć jako motywator Clean With Me z różnymi y, youtuberami. Tym razem postawiłam na Julię Kobus. W sumie to jak <laughs> zawsze, y, jako mój motywator. I co? Włączam filmik, w tle będzie leciał i ja będę tu sprzątała.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running
Okej, już słyszę, że mała Zuza się obudziła. Lecimy, lecimy, lecimy do niej. O! Okej, sytuacja została opanowana, nie? Ale jak patrzę na zegarek, to widzę, że na pewno nie uda mi się zrealizować mojego planu wysprzątania wszystkich szafek. Yy, więc jeszcze dokończę powierzchownie to, co zaczęłam tutaj na komodzie. Yy, umyję okno, bo okno jest tak popalcowane, że to szok. Yy, no i będziemy, i zrobię listę zakupów. O, to jest dobry pomysł. Zrobię listę zakupów i listę obiadów.
wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're
Zaczęłam sprzątać Zuzi komodę dzisiaj i tam były jeszcze takie y, padsy, takie podkłady poporodowe. Myślę, że je odłożę na... Hmm, chciałabym powiedzieć następny raz, ale raczej mało prawdopodobne. E, no, może dla kogoś innego.
gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Okej, okno już umyte, może to nie było najbardziej profesjonalne mycie okna, ale tak jak mówiłam, e, czas nas goni dzisiaj. E, dodatkowo ważne na chwilę obecną, że można cokolwiek zobaczyć, jaka jest pogoda przez to okno, także jest super. E, a wczoraj jeszcze dodatkowo Pola jadła czekoladę i upalcowała to okno, więc wczoraj już machnęłam na to ręką, ale dzisiaj to była kwestia honoru, żeby to zmyć. Dobra, e, słuchajcie, już mi mryga bateria, także będę się na chwilę obecną z wami żegnała, ale to nie koniec vloga. Idę naładować baterię, idę zrobić listę zakupów, przebrać Zuzankę i myślę, że zobaczymy się już w aucie.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Swoją drogą jeszcze chciałam wam powiedzieć, że dzisiejszy dzień przeleciał mi normalnie przez palce. Mamy już za dziewięć piętnastą, za dziewięć trzecią. Ja czuję, jakby była jakaś dwunasta, trzynasta autentycznie. Yy, mam wrażenie, że dzisiaj nic nie zrobiłam, a jednocześnie bardzo dużo zrobiłam, bardzo dużo zazw- podzwoniłam, załatwiłam i tak dalej. Więc jestem zadowolona. Niemniej jednak, no, no gdzieś mi tam bardzo, bardzo uciekają te godziny, te minuty, co mnie trochę smuci, bo miałam y, trochę planów na dzisiaj jeszcze do... Ale okej, spokojnie, wszystko się nadrobi, wszystko się zrobi. Okej, my już jesteśmy całą czwórką w autku.
O, jaka, jaka fajna.
Byliśmy na zakupach, kupiliśmy bardzo duży papier toaletowy.
<laughs> Jest się po, po, potrzebę, potrzebę masz, żeby się pochwalić tym.
No i inne. Tak, bo polowałeś na niego.
No polowałem. No to nie, to, kurde. Bo to wiesz, taki ogromny i to ile stał, stał przez tyle czasu i w ogóle masakra. Limited edition niby, a już chyba z pół roku to <laughs> widzę w Biedronkach.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it
Zapamiętajcie jedną zasadę. Najpierw je YouTube, a później wy.
all again. We wanna chase the night.
Zuzia, rozszerzenie diety zaczynamy od bitej śmietany.
Hearts running Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Słuchajcie, byliśmy w Empiku jeszcze na chwilkę, bo mamy kilka, e, kilka prezent, prezentów do kupienia i słuchajcie, w gratisie dostałam takiego croissanta. Fajnie, bardzo miło, od bardzo przyjemnego, przyjemnego? E, uprzejmego, uprzejmego pana. Także się cieszę, fajnie. Nie? Oprócz słodkich jeszcze taki croissant. Cukier tak nie wytrzyma.
Never have
Proces. A teraz lecimy szybko do domku. Szybko, nie szybko, do domku lecimy. E, no i będziemy już powoli zmierzać ku wieczornej rutynie, bo mamy już osiemnastą. Dzisiaj kąpiemy dziewczynki raczej, tak? Dzisiaj kąpiemy dziewczynki, więc już będziemy się wyciszać. Ja się z wami na teraz żegnam. Do zobaczenia. Pa!